Spółdzielnia Socjalna Przystanek Kozienice, utworzona w 2020 roku, zarejestrowana 30 czerwca tegoż roku, a powołały ją Gmina Kozienice i Stowarzyszenie Przystanek Kozienice. Jest organizacją, firmą tak naprawdę, działającą w ramach ekonomii społecznej.
I never got to know. I'm growing on, I pack my bags and I don't like to be alone. But if you go, just spread your wings and I never had to grow. You are never ever out there on your own. Oh.
Pierwszym pomysłem miała być obsługa ruchu turystycznego, tego, który przejeżdżał do tej pory przez Kozienice i jeszcze przejeżdża, aczkolwiek w dużo mniejszej mierze. Staramy się rozwijać nie tylko działalność taką typową kawiarnianą, ale również działalność kulturalną, no bo w końcu nazwa nas <laughs> zobowiązuje do różnego rodzaju tego typu działań. Tak naprawdę główną naszą klientelą to są osoby dorosłe, tudzież seniorzy, ponieważ Uniwersytet Trzeciego Wieku, który funkcjonuje w Centrum Kulturalno-Artystycznym, w którym my się znajdujemy, no jest bardzo aktywny, bardzo prężny, zrzesza kilkuset uczestników i często właśnie goszczą nas seniorzy, jak również realizujemy projekty <clears throat> zlecone, które służą seniorom, a oprócz tego no, młodzież, bo mamy szkołę średnią, liceum obok, no i osoby, które korzystają <clears throat> z kina, więc tutaj począwszy od dzieci, od poranków czy filmów dla dzieci, po rodziców, dziadków, także spektrum jest dość szerokie. W obecnej chwili pracuje 7 osób, z czego 4 osoby to są z tej kategorii osób defaworyzowanych, czy to z grupami, jeżeli chodzi o schorzenia narządów ruchu, czy też długotrwale bezrobotne. Na pewno będziemy robić to, co do tej pory robimy, czyli dobrze świadczyć usługi w kawiarni, obsługę pewnego rodzaju eventów i na tym się musimy skupić. A czy na wiosnę będzie możliwość rozszerzenia usług o usługi turystyczne, o obsługę ruchu turystycznego, no to czas pokaże.
Gotta think about it, gotta dream about
Pracuję w kawiarni kulturalnej. Jest tu miła, rodzinna atmosfera. Bardzo dobrze mi się tu pracuje.
Gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel the love.